Wiesz co, nie widzę cię w ogóle.
Nie widzi mnie pan? Już odpalam, dobra.
Nie. Marcin jestem.
A dobrze, panie Marcinie.
Nie, panie. Cześć. <laughs>
Wiem, nie wiem, muszę się zastanowić. <laughs> Idę po książkę. Nie wiem, czy będziemy nagrywać, tą szafkę podomykam. I moment, 30 sekund jeszcze. Ja sobie jeszcze zapomniałam, o, tu zrobić rumieńce. Będę piękna, zarumieniona, a nie taka blada, bo tam światełko niestety, mam takie dzienne światło tutaj. I tak patrzę, normalnie mam lampę w domu taką do nagrywania takich rzeczy, która mi się...
A teraz gdzie jesteś?
Teraz jestem w Gdyni w domu. <laughs> Także, no, nie wiem, trochę można dostać kota, nie?
A, okej.
Od tego, no ale dobra. Tak to życie teraz wygląda, jest po prostu na wariackich papierach. No dobra.
No, ale ty chyba jesteś wariatka.
Wiesz co, ale ja potrzebuję się też wziąć oddech, nie? Jak każdy człowiek. Nie wkurza cię tam ta sałatka z tyłu, bo mnie wkurza.
Wiesz co, no jak ciebie wkurza, to ją usuń, ale moim zdaniem ta sałatka jest bardzo dobrym tłem do nagrania.
Ja po prostu, wiesz... Co mówisz jeszcze raz?
To jest taka fajna prawda życia, no. Jesteś w kuchni, stoi sałatka, w ogóle.
No nie, ale ja tam wolę mieć prawdę po czystemu, nie?
No właśnie.
No wiesz co, jak to się dzieje, kurczę, no straszne to jest, jakby wiesz, ja jestem bardzo taką osobą, jak to powiedzieć, kurde, no, czekaj, bo już też nie mogę po prostu <laughs> widzieć, o, taka jestem, nie? Że muszę mieć dokładnie tak, ale nie przygotowałam się chyba trochę jednak z tym wszystkim, te wina też schowam.
Ale zostaw je.
<laughs> Nie, tak słabo.
Ale to jest taka fajna prawda życia, nie ruszaj tego.
A ja nie wiem, co tam jest, czekaj, co tu widać jeszcze? A, dobra, masz <laughs> prawda życia z owocami, proszę. I co, aha, skąd tą energię się bierze? Nie, na energię to ja akurat biorę z kosmosu, to tamto, o tak bym powiedziała, nie?
Okej, okej.
Zresztą, przepraszam cię.
To kiedy lecisz w kosmos? Wszędzie mówisz, że lecisz w kosmos.
Ale wiesz co, no lecę w kosmos, lecę w kosmos.
Ale już z Muskiem gadałaś o tym?
Nie, jeszcze nie gadałam. Więcej. Były dwie aplikacje, żeby się zgłosić, a je pominęłam, ale ja sobie...
Do ciebie przyjdą.
Co? Nie, ja sobie pomyślałam, że ja i tak jak ja coś będę chciała zrobić, to i tak to zrobię. Wiesz, to powiem Ci tak na takich przykładach. Ale Ty nie nagrywasz jeszcze?
Hmm?
Nie.
Cały czas nagrywam od samego początku.
Aha. Naprawdę?
No.
A, wiesz, my jesteśmy tak krótko, kurczę, na tej ziemi, nie? To znaczy, jak my jesteśmy w perspektywie,
Ale ile możemy zrobić przez ten krótki czas?
tak, ile możemy zrobić jednocześnie, to są takie, wszystko to są takie skrajności właśnie, o, porażka, sukces, długość naszego życia versus 4,5 miliarda lat w ogóle, wiesz, czyli czas, który ma Ziemia, ile my tutaj jesteśmy, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
No, jakby trzeba mieć świadomość tego, żeby właśnie, nie wiem, ja tak uważam, że po prostu trzeba żyć tak, żeby się realizować, żeby się spełniać, żeby mieć świadomość, żeby się uczyć. O, to jest najgorszą rzeczą jest to, jak my popełniamy dwa razy ten sam błąd. To wtedy jesteśmy idiotami, nie?
Mhm.
Jakby, bo to znaczy, że nie bierzemy lekcji po prostu z tego, co zrobiliśmy.
Mhm. Dlaczego ludzie mają przyjść, dlaczego ludzie mają cię słuchać podczas dnia porażki, jak ty nie mówisz o porażkach? <laughs>
Ja mówię o porażkach, tylko ja sobie myślę, że po prostu trzeba sobie, nie wiem, napisać, tak teraz wymyśliłam, że trzeba sobie narysować dwie kartki, no, porażka i sukces, nie? I jakby pomyśleć sobie o tym, że jedno bez drugiego nie współistnieje i że to jest bardzo często połączone i że to jest i my nie możemy tego wymazać.
Mhm.
To jest tak jak, nie wiem, no wschodzące słońce, jak jest dzień i jest noc.
Mhm.
Porażka i sukces są ze sobą stricte powiązane i po prostu trzeba umieć z tych porażek korzystać i nie traktować ich jako czegoś złego, jako czegoś, co jest takie straszne i w ogóle. Porażka, coś, co nam się wydarza, w danym momencie jest trudne, trzeba to przejść, ale z czasem my możemy zrobić z tego sukces. Więc tak naprawdę, gdyby tak myśleć, to właściwie nie jest porażka i sukces, tylko mamy dwie kartki z napisem sukces, tylko to się dzieje wszystko w czasie.
Mhm.
Tak wygląda moja pierwsza książka. I to jest książka, którą napisałam po to, żeby ludzi inspirować, ale po to też, żeby spisać swoją historię, bo mam bardzo krótką pamięć. <laughs> Ona się tak rozrosła do tego stopnia, że musiała powstać druga książka, <laughs> bo historia o zdobyciu Mount Everestu i o tym, jak pozyskiwałam środki na tę wyprawę, no wymagała osobnych rozdziałów i zaraz Wam Państwu powiem, prawie 300 stron, ale z pięknymi zdjęciami na wspaniałym papierze i z bardzo ładną okładką. I co mogę powiedzieć o tych książkach? To jest, no w ogóle te książki to jest taka historia, która nie powinna się wydarzyć, bo statystycznie jest bardzo mało prawdopodobna, że dziewczyna, która jest kolejarzem z wykształcenia, która pochodzi z rodziny muzyków, bo moja mama była śpiewaczką operową, potem nauczycielem, a mój tata był trębaczem i pracował w wojsku jako muzyk.
No, a ja jestem Kaszubką, a nie góralką, więc teoretycznie jakby nie miałam żadnych predyspozycji do tego, żeby chodzić po wysokich górach. I to jest historia mamy, kolejarki, która podążała za swoimi marzeniami i ciężką pracą i tymi porażkami. <laughs> Musiałam się czasami karmić, żeby coś się udało, ale wierzę w to, że siła marzeń ma gigantyczną moc i każdy z nas stworzony jest do rzeczy wielkich. Tą wielkość mamy w sobie, musimy przede wszystkim w nią uwierzyć, że jesteśmy wielcy w środku. Jak wierzymy, że jesteśmy wielcy w środku, to to nas upoważnia do robienia rzeczy wielkich, do robienia rzeczy niesamowitych. Ta wielkość też polega na takim dużym indywidualizmie każdego z nas i my jesteśmy tak indywidualni, każdy z osobna, ale też jesteśmy tak stricte fizycznie indywidualni, dlatego że nie ma drugiej takiej osoby, która miałaby taki sam odcisk palca, tembr głosu, tęczówkę oka, prawda? I nawet ta fizyczność to tak codziennie jak patrzę w lustro, mówi mi tak, jestem wyjątkowa i jestem niepowtarzalna. I ta wyjątkowość i niepowtarzalność powoduje właśnie, że mogę robić takie rzeczy. I wy też to możecie, bo każdy z nas jest wyjątkowy i indywidualny.